Dobra, słuchaj, ja się ogarniam jeszcze z TS-em i zaraz zaczynamy.
Grałem se w szkole na Margonie i nie wiem jakim cudem, ale zapomniałem się wylogować.
No.
Przychodzę na chatę, patrzę, nic, zero, toreb w ogóle, kamyków, nic, kompletnie. Ktoś mi wszystko usunął, nie?
Serio?
Mhm.
Na jakim świecie?
Na Pandorze.
<coughs> Sorry. Ja pierdolę. I jakieś legendy też posuwał, czy jak?
Nie, tylko po prostu za jasełki, no. Powiedzmy, że około 350 zł, czy tam 400 się poszło rąbać.
Mhm, czaję, czaję.
No.
Dobrze. Jestem gola, robię loda. Mhm, to ciekawie się zapowiada. Tęczowy prezesik. Zapraszam cię i zaraz zaczynamy. Jesteś gotów?
Jestem.
W ogóle poprzednia osoba miała stres, jak ze mną nagrywała. Masz jakikolwiek stres? Czy na luźnie? Na luzaku?
Nie, tam na luzie.
Mówię, że tyle osób mnie ogląda. Mówię, ile osób? No co, 2,5 tysiąca, czy tam 2000? Mówię, co to jest? Dobra, to co, zaczynamy?
Kurde. Dawaj.
Siemano, z tej strony Best Margo i witam was w kolejnym i ostatnim odcinku, jeśli chodzi o zwycięzców mojego konkursu, który się odbył na moim kanale. Dzisiaj ze mną jest tęczowy prezesik, przywitaj się.
Witam was bardzo serdecznie.
Idealne powitanie, moi drodzy. Słuchajcie, jak widzicie, mamy obydwoje pierwszy level. Tęczowy, czemu ja chodzę?
Nie wiem.
Dobra, nieważne, chyba miałem ustawiony... Dobra, nieważne. Jak widzicie, mamy pierwsze levele i jako że tęczowy prezesik ma pierwsze miejsce, dlatego też ma pierwszy level i mamy 15 minut na to, żeby poekspić sobie nieco. Jeśli wyekspimy jakieś w miarę duże levele, to pójdziemy sobie może na jakąś elitkę, czyli najprawdopodobniej Astratusa, bo to jest najmniejsza chyba elita, z której dropi cokolwiek dobrego. No i co? Wydaje mi się, że możemy zaczynać chyba, tak?
Tak jest.
Też jak mam pierwsze levele, to na czym to się expi? Króliczki, tak? Expimy w grupie czy jak?
No.
Bo w sumie w grupie chyba będzie to ten.
Można w grupie, myślę.
Chyba szło tak na równo i tak dalej, nie?
Tak.
Dobra, to expimy sobie w grupie. I ogólnie tak. O czym by wam tu poopowiadać? Może masz coś ciekawego do powiedzenia? O nie, na początku samym powiedz mi, jak masz na imię.
W sumie?
Żeby nie mówił tęczowy prezesik.
Łukasz.
Dobra, jestem Karol. Ale to już wiesz w sumie, bo ci przed chwilą mówiłem.
Tak.
Chodź tutaj koło mnie, bo jak na razie biłem sam. Chyba.
Gdzie ty jesteś? Ja też.
Po prawej stronie te króliczki. O, tutaj.
O, widzę cię.
Dobrze. Próbowaliśmy za pierwszym razem expić sobie, a te mięska trzeba brać chyba na tym jeszcze levelu, co? Żeby się leczyć. Dobra, nieważne. Próbowaliśmy bić sobie, właściwie nagrać odcinek na tych wyższych postaciach, w sensie na magazynie Vivera moim, czyli na 17 tancku. No ale jako że Łukasz miał 10 level, no to nie chciało nam się czekać zbytnio, aż dobije te 6 czy 7 leveli. Więc postanowiłem założyć nową postać, na której sobie będziemy expili, a więc to będzie chyba taki w sumie nawet lepszy odcinek, bo cokolwiek będzie się działo, a nie tylko elity.
No i co? Poekspimy sobie troszkę, jeśli wbijemy jakiś sensowny level. Mam 160% expa, czaisz to? I niewbity level.
Wow.
<laughs> Nie wiem, kurwa, o co chodzi. Ale nieważne, trzeci level już jest, który masz? Trzeci. No to idzie chyba równiutko.
Też trzeci.
Jeszcze może te dwa czy tam trzy króliczki sobie ubijemy i pójdziemy na te szerszenie, bo w sumie jesteśmy w grupie.
Mhm. No czy damy radę. A wziąłeś
Wiesz co możemy zrobić w sumie?
sobie ten miecz i zbroję z tej skrzyni?
Nie.
To weź sobie.
W namiocie tego Gomila, tak?
Tu jest. Nie, nie, nie.
A gdzie?
Wyjdź z tego namiotu.
No wyszedłem. Aha, dobra, widzę, widzę, widzę.
No i tutaj obok mnie.
Ale jestem debilem, ja byłem bez broni.
<laughs>
Dobra, ogólnie wiesz co zrobimy? Ja zaraz może pójdę na Wivera i prześlę nam jakiś hajs, co?
Mam ciebie.
Żebyśmy mogli kupować sobie wszystko co najlepsze. Bo tak zarabiać to trochę lipa. Tylko byśmy musieli do miasta iść, czekaj. Święty Zagajnik, gdzie to jest?
Wiesz co, Karkahan jest blisko, więc można skoczyć. Od razu po prawo.
Mhm.
Prawie.
To co, idziemy do Karkahan?
No to lecimy.
To jakiś kurwa, jestem goła. Jakaś kurwa <laughs> napalona jest na czasie.
<laughs> No.
Już zrobię za 500k w barakach w łóżku takiego locika, że mam w stanie. Ja jebie, co za kurwa ludzie grają w tą grę.
No nie. <laughs> Kurde, padłem, nie?
A jeśli... <laughs> Typowo, typowo.
O. Skąd ty się tu wziąłeś?
No kurna. Bóg mnie stworzył. 299k ci dam, bo 300 to pewnie nie będzie można.
Wow.
Dobra, i sobie jeszcze od razu prześlę.
Dziękował.
Jak ja się nazywam? Bo zapomniałem. Majonez z ketchupem czy ketchup z majonezem?
Majonez z ketchupem.
Kurde. Co ja mam w bani, nie?
Nie no, fajny, nick fajny, nie powiem.
Jesteśmy w wiosce startowej. Teraz idziemy sobie kupić jakieś EQ, co? No, mimo że trzeci level, to i tak sobie kupimy, żebyśmy mieli wszystko najlepsze. A, ja mam 0 HP, a to jest uzdrowiciel, tak? Mogłeś mnie uleczyć. Chuju, dziękuję.
Dobra. To lecimy.
Dobrze. Świerszczy można już atakować z tego, co widzę. To bijmy sobie, bijmy, bijmy.
Można, ale wiesz co, ja bym jednak... Albo dobra, czekaj, wbijemy ten czwarty i... O, ja już biłem. To ile jeszcze zostało?
No 60%.
No to dobijemy ten czwarty i na te szerszenie pójdziemy.
Dobra, dobra. No właśnie, można spokojnie wchodzić na szerszenie.
Czekaj, a żuka możemy już bić, czy?
Żuka? Możemy, spokojnie. Na trzecim levelu byśmy go solo ścisnęli.
No to lejemy. Co, biłeś?
Dobra, mam czwarty.
Biłeś. Dobra, to chodź na te.
Zmieniam sobie EQ, czekaj.
O, ja, ile szerszeni, ale pięknie.
Zbrojka trzecia. Czwarty. Moment, jeszcze nie bij. Dobra, bijemy. Teraz się zacznie ekspienie, moi widzowie.
No przecież.
<laughs> Piąty level? Nie, spokojnie bijemy. Oni w ciebie biją, czy we mnie? W sumie to nie wiem.
Czekaj, zaraz sprawdzę.
We mnie, we mnie. Ale nic mi nie zabierają.
No w ciebie.
Już jesteśmy. Trochę nam pewnie przerwało głosy, ale nieważne. O, ale jajeczka. W sumie to trochę pedalsko zabrzmiało, ale nieważne.
<laughs>
Dobra. Szósty level, ej, to może być grubo. Uleczę się może, co?
Szósty? Gdzie już byliśmy?
Tak, szósty byliśmy.
No pewnie.
Dobra, to ten, zaakceptuj lota. Z nich.
No już wziąłem.
Ja to ja mam jakieś lagi, czy co, kurwa?
No i no mi też się tak, poczekaj, jeszcze wszyscy z drużyny zdecydują o wyborze łupu. No dobra, doszło do mnie.
O, już, dobra.
To lecimy.
Dobra, teraz będę chyba po tym żuku miał już level.
A, piąte.
Tak mi się wydaje przynajmniej. Jeszcze nie, ale już bardzo blisko.
Ja już mam.
A, ja do ciebie mam pytanie. Tylko sobie zmienię jeszcze naszyjnik i pierścień jest piąty.
Słucham. Ej, właśnie. Miałem piąty level.
No. Właśnie, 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 trzeba zmieniać. Okej. Ja do ciebie mam pytanie, jak trafiłeś na mój kanał? W sensie, czy nie wiem, czy ktoś ci polecił, czy zobaczyłeś w polecanych, jak trafiłeś?
Wiesz co, najpierw sobie oglądałem innych youtuberów typu Komandosik, Nadriel, Danamis i tak dalej.
Mhm. Tak.
I pewnego razu po prostu wyświetliło mi się w polecanych kanałach, patrzę, Best Margo, patrzę, no subów nawet sporo, więc sobie ogarnę jego kanał. No i tak oglądam sobie twoje filmiki i mówię, kurde, no spoko gościu. I tak zacząłem cię subskrybować, oglądać, na live wbijać.
I od kiedy już na moim kanale jesteś? W sensie, ile już?
No tak już 3-4 miesiące jakoś będzie, mi się wydaje.
Uuu, dużo. To dużo, to dużo, to już stały widz.
<laughs>
Ale kojarzę cię z komentarzy, wiesz? Na pewno kiedyś pisałeś coś typu... Albo na pewno dostałeś pozdrówki, to na pewno, bo pamiętam.
Tak, dostałem.
No właśnie. Pamiętasz w jakimś filmie? W jakim filmie?
To było w tym filmie co 200 pozdrówek mi dawałeś.
Mhm. To tam to był hardcore, nie?
<laughs> No.
To była masakra. 200 ponad... Nie, około 200 osób pozdrowiłem, nie? Ej, no znowu jest ten lag. Weź F5 albo coś takiego.
Aha, i jeszcze ogólnie kolega mnie prosił, żebym polecił kanał, polecam kanał Wędkarstwo Babiackie. Tam z kolegą nagrywamy sobie ogólnie takie wędkarskie rzeczy. Jeżeli ktoś by się interesował, to bardzo serdecznie zapraszam.
Ja również zapraszam. Nawet umieszczę link do tego kanału w opisie.
Wow, ale zaszczyt.
Tak. <laughs> Tak, słuchaj, piąty level mamy, więc wydaje mi się, że możemy... A, od szóstego poziomu jest wejście.
No.
Ja jebi...
What?
40... O, to już nie topesz. Ubiję solo?
Czekaj, zaraz tam do ciebie dojdę.
Ubiłem. Dobra, szósty level mam. Zmieniam sobie na szybkości EQ. Alex, szczekniesz jeszcze raz, to do ciebie wstaję, ty psie jebany. Już. Widzisz, jaki spokój, jak się słucha. Dobra, poszedłeś do groty, tak?
Tak, jestem już w grocie.
Oki, to już tam zmierzam. Dobrze, słuchajcie, a więc tak, weszliśmy do groty, zaczynamy sobie expić i mamy kilka osób do pozdrowienia oczywiście. Zacznij może, Łukasz.
Pierwszą osobą, którą chciałbym pozdrowić, jest to Miami Miami. Tutaj napisał w komentarzu, oraz Tchedyzma, jeżeli dobrze to wymówiłem, oraz Austek, jeżeli dobrze to czytam.
Okej, ja trzy osoby, które wybrałem do pozdrowienia i są to Szymon Strugała, Szymo 890 oraz Michał Serb. Tutaj nawet szybko exp leci, tylko jakiś kurwa chuj się tu wjebał.
Kurde, czemu tu nie ma Reda?
I nam kurwa wybija.
Wiktor Taszka. <laughs> Wiktor Taszka.
<laughs> Wiktor Taczka, ja pierdolę. Stopa poszukiwacza przygód. O, co to? Niedopita Ja to chcę.
Moje, moje. No nie.
Dobrze, kurwa. Majonez tutaj wszystko zbiera, wszystkie dropy. Wszystkie dropy dla majoneza. Jaskiniowy gang.
Kiedyś jak spiłem sobie tropicielem na nietoperzach, to mi hero spadło. O!
Serio?
Mhm.
A jo, bo z nich leci.
No, a z tych gauntów chyba lecą unikaty, z tego co pamiętam, te oczy czy coś takiego.
Rzeczywiście. Tak, dokładnie.
No.
O, tu jest zwyklak akurat.
Ty.
Czekaj, o, 7. level jest.
Ja tak samo już sobie EQ tutaj.
W tym momencie też? Dropnąłeś? Znaczy dropnąłeś, kurwa, wbiłeś?
Tak.
No to nawet widzisz. Równiutko idzie.
Dobra, zakładam sobie EQ.
Nie, dobra, nie będę agresywny.
<laughs>
Nie będę agresywny. Oglądałeś wtedy live'a? Jaki był fail, kurna? Jak byłem na myszce i powiedziałem, że ty jakiś chuj się tu wjebał. A zaraz do mnie typ napisał, ale jestem twoim widzem.
A no, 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 no. A to był twój widz, no ja oglądał.
<laughs> O, ja jestem twoim widzem. Mówię, aha, no nie, ja żartowałem. Ale spoko typ był. Spoko, spoko, mega spoko.
No, pamiętam to. To jest.
O, szczytny nietoperza spadł.
O ja. Masz, zostawię ci.
No, to, a ja tobie <laughs> mówię, zostawię mu to skrzydło.
No tośmy się dogadali.
Nie, pojedyncze są. Nie, tu są już grupy, ale pojedynczych możemy też bić. Dobra, ja będę teraz miał raczej level, tak, 8.
Damy radę.
level mam.
O, ja też.
Niestety EQ nie mogę już zmieniać, bo już mam wszystko najlepsze, co można mieć na ten level. A nie, czekaj. To sobie zmienię, pyk.
O, wilczyca stoi. Ubijemy?
Wilczy... Czekaj, zobaczymy, czy ubijemy dwóch w grupie, co?
Litka.
Nie, to na pewno nie, ale może, kurwa. Dam auto. Patrz, ubijamy, to easy. I jak exp leci, ty, 15%.
No to git.
Tylko nie mam miksturek, nie?
Ej no? Ja też nie.
No właśnie, kurwa. Dobra, 20% mam.
Znaczy mam jedną. Ile masz procent?
22%.
A nie ma żadnego miksa?
No mam takie jajka, ale one po 10 liczą, leczą. A ja mam 7.
To czekaj, masz tutaj jednego.
O. O, to mi się przyda. Dobra, mam 98.
Złapałem. Dobra.
Uuu, jakieś niebieskie, kurwa, litery. No, to jest dobry plan, kurna. Idźmy sobie teraz w stronę Tornek i może do Ithan jeszcze zajdziemy, kupimy sobie EQ Nila.
Planujesz nagrać jakiś filmik z tymi ludźmi z tak zwanej ekipy, typu kierownik nad Dynamics, Espace czy Phoenix?
Ogólnie <laughs> powiem ci szczerze, że ich to ja dopiero poznaję po nikach, bo nie oglądam nikogo, kto nagrywa Margonem na YouTubie. Więc o Espace'ie dowiedziałem się, załóżmy, nie wiem, miesiąc temu, nie? Że w ogóle ktoś taki istnieje i z tego, co słyszałem od jednego z moich widzów, który pisał z Espace'em, czy jakoś się tam z nim kontaktował, to Espace się o mnie dowiedział niedawno w ogóle, że ktoś taki istnieje jak Best Margo, nie?
Na live się dowiedział, tak, na live się dowiedział, pamiętam, byłem na tym live'ie.
Tak, chyba tak.
I wtedy coś tam pisaliśmy na czacie z gościami, że zna Best Margo, a on mówi coś tam, że kto to jest, nie? A my, że 1000 subów, a on 1000 subów? Kurde, ja go jeszcze nie znam.
<laughs> Ten, ale wiesz, wydaje mi się, że można będzie kiedyś coś tam nagrać, nie? Ale po prostu trzeba dogadać, ja bym musiał mieć czas i oni by chcieli mieć czas, a teraz jak wiesz, Kurna, zacząłem pracę, więc trochę jest, czasem jest krucho, nie?
Mhm.
Idziemy do Unila, tak?
No wiem. Tak.
Dobra, to ogarnijmy sobie jakieś EQ, a później jeszcze pójdziemy po miksy i po expić na wilki.
Już sobie S-Space, nie? On robi taką serię Margonem w stylu i na przykład ktoś tam, nie?
No. A widziałem zaraz odcinek z Mati Gaming.
Zrobił. No właśnie, i tak <laughs> ciekawe, jakby z tobą zrobił taki odcinek.
Akurat mnie to bardzo łatwo sparodiować, wiesz jak?
Jak?
Po prostu pozdrawiać ludzi, bo praktycznie nie wiem, czy ktoś oprócz mnie robi to, wiesz, takim, że z takim...
No nie, nie znam żadnego takiego.
No właśnie, i nawet ktoś tam, jeden z moich widzów pisał mi, tylko nie pamiętam, kto to był, kurna, że nagrywał swój odcinek i powiedział, że no to teraz zabawimy się w Best Margo, pozdrówki dla kogoś tam i tak dalej, nie? Dobra, teraz już jestem serio zapatrzony na kurna 10 lat, mogę tutaj grać Margonem ile chcesz.
Ja tam już sobie powiedzmy ogarnąłem, co bym chciał tam, na jakie kierunki dalej pójść, ale no, <laughs> czy mi się to uda, to nie wiem.
Wszystko się z czasem zmienia. Ja jak wiesz, zaczynałem, nie wiem, czy do gimnazjum na przykład, czy jak szedłem do liceum pierwszy rok i tak dalej, to miałem kompletnie inne plany, nie? Znowu jest ten błąd, muszę się odświeżyć.
Więc powiem ci tak. Ja jak byłem jeszcze w podstawówce, to wszystkie 6 lat miałem świadectwo z czerwonym paskiem.
Mhm.
W tamtym roku bodajże miałem średnią 5,3.
Mhm.
A w tym roku tak się jakoś dziwnie opuściłem, że będę miał, nie wiem, 4,3, 4,4 może.
No to i tak, kurna. I tak od cholery. Ja zazwyczaj miałem w podstawówce może z raz miałem czerwony pasek, a tak ciągle wiesz.
No niby nie jest źle, ale wiesz, jak...
No w podstawówce wiadomo, że tam jest wysoka ta średnia i tak dalej.
No, easy.
Ale od gimnazjum już wiesz, nie? Pierwszy, o, 9.
No, o, 9.
level mam.
level.
To ja też sobie zmienię od razu bronię.
To co, może kogoś pozdrowimy?
No możemy, ja mam już przygotowane 5 osób. To zacznij.
Tu widzę, jest taka osoba X Gracjan 646X napisał pozdrów mnie.
Dobra, kogoś jeszcze?
Ktoś tu jest. No nie widzę tutaj nikogo na razie. No może teraz ty.
To tylko jedna osoba. Dobra, to ja nadrobię ilością, bo mam wybranych 5 osób. I jest to Darek Urbaniak, Czerwina, Elo Hanare, Bartek Szostak oraz Andek. A więc 6 osób pozdrowionych, można expić dalej. No i co? Ogólnie pierwsze miejsce, ale wydaje mi się, że exp jest jak na razie chyba najciekawszy. No bo wiesz, dużo się dzieje i tak dalej. Wbijamy te levele, zmieniamy sobie EQ, kurna, tutaj legendarne, każdy z nas EQ ma. Ja w ogóle się już wydymałem z hajsu, mam 1000 na koncie, nie?
No nie.
Nie wiem, 300k, a 1112 dokładnie.
Tylko 1000? Ja mam 81k jeszcze.
Serio?
Poważnie.
Ale i kupiłeś jedną torbę czy dwie?
Gdzie ty jesteś?
Po lewej stronie na dole stoi.
Dwie.
To co ty, kurna? A mikstur ile kupiłeś?
No mikstur właśnie kupiłem sobie dwa rządki tylko, tego.
No to ja mikstur kupiłem całe te dwie torby plus cała ta trzecia, nie? Ta za 42 miejsca.
Ile już masz procent?
50, równo 50 prawie.
Ale powiem ci ogólnie, że ty masz dosyć ciekawy content.
Bo jednak tam ci inni youtuberzy to tak chodzą, niby gadają cały czas i tak dalej. A ty jednak cały czas bijesz te dwójki tych herosów i cały czas jednak coś się dzieje, jakaś nadzieja na lot fajny, nie?
No. Ogólnie ktoś mi tam kiedyś napisał, że wiesz, że ogląda... Ale nie, nie chcę zacząć tego tematu, to nieważne. Mam 10 level, też masz?
No już prawie, 96%.
No to po tym wilku raczej będziesz miał, bo po tym następnym.
98?
No to po tym już na pewno będziesz miał. Jest?
Jest, 10 level, tak.
Okej. To ja sobie szybko zmienię EQ. Dobra, to co, pozdrawiamy?
Dobra, także ja bym chciał pozdrowić Kacper Keller oraz John Cash.
Okej. A komentarz, który chciałeś przeczytać?
Aha, tutaj Kasper Olejarski napisał, kiedy Arcymak Tytan? Odpowiedziałbyś na to pytanie?
Tak, dzisiaj rano nagrywałem odcinek, bo będę go nagrywał takimi seriami, kiedy mam czas, to wtedy nagrywam. I dzisiaj był Arcymek na odcinku. A więc Kacper, tak? Olejarski.
Tak.
A więc Kacprze, możesz czekać już na najnowszy odcinek mój solo. Akurat z widzami Arcymaga nie biłem, ale solo dzisiaj rano biłem, a więc Arcymag będzie. A ja teraz pozdrawię 2, 4, 6 osób, które sobie wybrałem. A są to Miłosz Cisek, Cover Cover, Michał Serp, Lorian Tep, Kamil XDU, cokolwiek miał ten nick znaczyć, oraz Wichaj Dom. Wichaj Dom.
Kamil XD.
Tak, Kamil XDU. A co tam, nie? Ale ogólnie chcę na kanał prowadzić taką serię, że raz w miesiącu będziemy robili taką loterię albo jakiś konkurs i kto będzie chciał nagrać odcinek, nie, to będzie się zgłaszał. I raz w miesiącu będę robił właśnie taki film z widzem, nie? I tak dalej, bo na razie tylko z dwoma widzami nagrywałem, to jest super sprawa, nie? Czy pogadać, kurde, wiesz, nie? Czy jakieś pytania, czy ja mam do was i tak dalej, czy wy do mnie, to jest super sprawa nagrywać z widzami.
No pewnie.
I raz w miesiącu, żeby nie za często, no bo trochę, wiesz, tam trzeba tu ogarnąć trochę, a tu, wiesz, duże smontowanie i tak dalej, wiesz, o co chodzi, nie?
No rozumiem, rozumiem.
Ale wtedy już było coś takiego, że nie ma ograniczonego czasu, tylko po prostu, wiesz, odpalam nagrywanie i sobie możemy gadać, wiesz, godzinę, nie?
No pewnie.
Bo tak to trochę mnie to wkurza, że zrobiłem taki mały czas. Mogłem każdemu zrobić po prostu odcinek, nie? Żeby wygrać, a nie, wiesz, 5, 10 i 15 minut, nie?
Mhm. Kurde, jak ja pamiętam, jak to na Pandorze, jak tak szybko leciało.
Najszybciej to jak masz, jesteś na privie, gdzie jest exp razy 5 i pójdziesz na koboldy, nie? To jest po prostu...
Ojej. U mnie Pandora przyszła, ten świat, zacząłem na nim grać z tego powodu głównie, bo bardzo chciałem się dostać na świat prywatny, ale po prostu no nie mogłem się dostać, po prostu pisałem podania, nikt nie chciał, powiedzmy.
Mhm. Rozumiem, rozumiem. Ja też pisałem wcześniej, zanim się dostałem na Helios, bo Helios to był mój pierwszy priv. Ups, coś kliknąłem. Też zanim się do niego... I w ogóle byłem na wczasach w Egipcie albo w Tunezji, nie pamiętam.
Mhm.
I wchodzę, kurde, na Margonem, nie? Poszedłem sobie do recepcji, wchodzę na Margonem, zalogowałem się, a tam ten czerwony napis pod logowaniem, nie? Że dostałeś zaproszenie na świat prywatny.
Jak myślałem, że umrę wtedy, nie? Tak się zajarałem, a później na nuthei już się dostałem, wiesz, po chyba pierwszym podaniu czy czymś takim, ja 10 jeszcze 15% mi brakuje.
No, 11 level już mam.
Tych pojedynczek tam nie bijemy, tylko te grupki. O, wbiłem 11 level. Hura, hura. No to pozdrawiaj pierwszy.
Także pozdrawiam Grzegorz Sobczak, Sekojoko, Bartosz Seweryn oraz Romko V.
Okej, a ja chcę pozdrowić Margonemskiego Fejmusia, Pale Marychę, Dielo, Kuba Feller, Baxter oraz Paweksa. No i słuchajcie, jako że jest już dość późna godzina, to będziemy my powoli kończyć. Myślę, że i tak materiału mamy dość dużo. O, akurat jesteśmy przy wyjściu do Ithan, więc zakończymy tutaj w ładnej scenerii. Ustań koło mnie. A, można już sobie ustawiać inne outfity, czy od 20 levela to jest?
Od 10.
Aha, w sumie moglibyśmy sobie zmienić, ale po co? Lepiej być w takiej okazałości tutaj całej. Teraz wam trochę to zbliżę. O, patrzcie, jak bardzo ładnie wyglądamy razem. Tak, nie mamy rąk, ale dobra, mniejsza z tym. Słuchaj, ja ci dziękuję bardzo za odcinek, było naprawdę fajnie. Kurczę, nagrywając z widzami moimi, okazuje się, że to jest tak mega i fajna sprawa, że coś takiego już, nie wiem, czy będzie to na odcinku powiedziane, czy to wytnę, ale mówię to teraz jeszcze raz, że wprowadzę taką serię na swój kanał, że raz w miesiącu będziemy losowali jedną osobę, która będzie ze mną nagrywała odcinek już bez żadnych ograniczeń, tylko będziemy po prostu klikali start nagrywania i będziemy mogli nawet gadać 2 godziny i będziemy nagrywali taki odcinek. Dzięki jeszcze raz za wzięcie udziału w konkursie, tobie, Łukaszu, i nie tylko, również twoim poprzednikom, że tak powiem. Mam nadzieję, że będziesz równie aktywny na kanale w przyszłości i że będziesz oglądał moje filmy, dlatego że będą nadal dobre i że moja jakość filmów nigdy nie upadnie.
Będę się starał.
<laughs> Chcesz coś jeszcze powiedzieć na koniec? Kogoś pozdrowić, jakiegoś kolegę czy cokolwiek?
No, także właśnie jeszcze raz polecam tutaj kanał Wędkarstwo Babiackie.
Tak. Również go polecam.
I co?
Jak coś, to link do kanału będzie w opisie oczywiście. No mów.
I jeszcze też dziękuję Ci bardzo, że mnie wylosowałeś i że dałeś mi szansę nagrać coś z tobą.
To nie ja cię wylosowałem, tylko strona Sandra Cirec, więc jej możesz podziękować, żeby nie było zaraz, że to było ustawione, bo tu będą hejty, kurna, w komentarzach. Dobrze, moi drodzy, słuchajcie, my się z wami żegnamy, jest dość późna godzina, więc kończymy. Dobra, słuchaj, Łukasz, dzięki jeszcze raz za wystąpienie w odcinku. No i co? Możemy się pożegnać chyba, co?
Tak.
Dobra, to na razie trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Cześć.
Na razie.